Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chciałbym odnieść się do sposobu, w jaki wczoraj procedowaliśmy ten projekt uchwały. Byłem zdumiony, byłem zdumiony tym, że pomimo tego, że na początku wczorajszego spotkania, posiedzenia zadeklarowałem pełną współpracę nad wypracowaniem wspólnego, wspólnego projektu uchwały. Bardzo dziękuję posłowi Samborskiemu za, za, za poprawki, za korekty właściwie projektu uchwały Prawa i Sprawiedliwości, bo, bo to były, powiedzmy, że błędy logiczne. Bardzo dziękuję za współpracę. Chcę powiedzieć, że żaden z, żadna, żadna z zaproponowanych zmian nie została wczoraj na komisji przyjęta, merytoryczna, żadna. Chcę powiedzieć, że tych poprawek miałem przygotowanych kilka i niestety ani moje poprawki, ani posła Samborskiego żadna nie została przyjęta. Muszę z przykrością powiedzieć, to jest bardzo ważna uchwała, ale że mamy nadal do czynienia, to mówiłem też wczoraj, mamy, mamy nadal niestety do czynienia wspólnym frontem sług narodu ukraińskiego z Prawa i Sprawiedliwości, z Platformy i z Lewicy. To są bardzo mocne słowa, ale pozwolą, Szanowni Państwo, że przedstawię ten punkt sporny, który to pozwala mi na użycie takich słów. Ja zaproponowałem, zaproponowałem tą poprawkę i pozwolę sobie ją przeczytać. Mam nadzieję, że, że wszyscy z Was, wszyscy, wszyscy tutaj obecni nie zauważą jakichkolwiek podstaw, żeby taką poprawkę można by było nie przyjąć. Sejm Rzeczpospolitej Polskiej wzywa władze Ukrainy do potępienia rzezi wołyńskiej, uznając, że pełna prawda o naszej historii jest najlepszą drogą do oczyszczenia i pojednania w relacjach polsko-ukraińskich. I właśnie tak. Ten krótki tekst spowodował, że pani poseł Lichocka wspólnie z panią poseł z Lewicy i z posłami z Platformy nie chcieli przyjąć zaproponowanych poprawek. Wstyd. Dziękuję bardzo i teraz składam na ręce marszałka nasze poprawki. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Mówimy o uchwale dotyczącej upamiętnienia zbrodni, której dotknęły tysiące Polaków na Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej, na Polesiu i Lubelszczyźnie. Konfederacja oczywiście będziemy, będzie tę uchwałę popierać, ale przy okazji mam to pytanie, dlaczego wciąż nie możemy przeprowadzić ekshumacji ofiar? Dlaczego nie możemy pochować naszych rodaków z godnością, na jaką zasługują? Dlaczego w uchwale nie mogliśmy zawrzeć wezwania władz Ukrainy do potępienia rzezi wołyńskiej? Strona ukraińska musi przyznać, że to, co wydarzyło się na Wołyniu, było ludobójstwem. Tylko wtedy możemy mówić o prawdziwym pojednaniu i budowaniu trwałych, opartych na prawdzie relacji. Polska ma obowiązek upomnie- upomnieć się o swoich pomordowanych obywateli. Musimy odkryć prawdę o tej zbrodni, aby godnie upamiętnić ofiary.
Pani poseł, przed chwilą wychodziłem ze stanowiskiem klubu Konfederacji, ale teraz jest czas na pytania, więc pani, pani poseł, z tej mównicy będę prosił panią o jasną deklarację, czy jest pani w stanie jako poseł sprawozdawca poprzeć tą poprawkę, którą wcześniej wyczytałem. Powtórzę ją jeszcze raz. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wzywa władze Ukrainy do potępienia rzezi wołyńskiej, uznając, że pełna prawda o naszej historii jest najlepszą drogą do oczyszczenia i pojednania w relacjach polsko-ukraińskich. Ja potrzebuję kierunkowej opinii, decyzji. Tak, nie. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przez ponad trzydzieści lat polskie władze traktują stronę ukraińską jak dziecko specjalnej troski i zawsze jest zły czas na ekshumację i upamiętnienie ofiar. A straszliwe ludobójstwo ze szczególnym okrucieństwem dokonane przez Ukraińców na polskiej ludności Kresów drugiej Rzeczpospolitej było już wcześniej antycypowane wielokrotnie przez Ukraińców w poprzednich wiekach. Oni właśnie odwołują się do kozaczyzny, która w sposób przeokrutny zamordowała na przykład świętego Andrzeja Bobolę, jak również do tradycji hajdamackich się odwołują. Nie odwołują się natomiast chociażby do postaci błogosławionego biskupa Grzegorza Chomyszyna, na którym właśnie pojednanie można by zacząć budować. Bohaterami dla Ukraińców wciąż są Bandera, Szuchewicz i inni, którzy swoimi pomnikami, w cudzysłowie, przyozdabiają centra ukraińskich miast. Czy rząd R P zwracał się w minionych latach do władz ukraińskich w oficjalny sposób w sprawie ekshumacji i upamiętnienia? Nie, nie pamiętam takiej sytuacji. Natomiast czternastego lipca z prywatnych środków w Domostawie w gminie Jarocin odsłonięto ufundowany z prywatnych środków przepiękny pomnik Rzeź Wołyńska autorstwa mistrza Pityńskiego. Nie było tam polskich władz, nie było tam rządu, nie było prezydenta, nie było też episkopatu. Było zaledwie siedmiu posłów Konfederacji, dwóch posłów PiSu i jeden poseł P S L u. Dziękuję.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Od lat obserwujemy niezrozumiały serwilizm polskich władz wobec władz Ukrainy. W ubiegłym roku obchodziliśmy okrągłą osiemdziesiątą rocznicę Krwawej Niedzieli, ludobójstwa na Kresach Wschodnich i na Kresach i Małopolsce Wschodniej. Również w tym roku przy okazji wielotysięcznego spotkania przy odsłanianiu pomnika Andrzeja Pityńskiego w Domostawie rozmawiałem z wieloma osobami. Bardzo często Rozmówcy zadają sobie pytanie, które tutaj jako retoryczne chciałbym zadać. Co jest przyczyną tego niezrozumiałego, tej niezrozumiałej uległości służenie narodowi ukraińskiemu? Jakie kompromitujące materiały na polskich polityków mają ukraińskie służby? Jakie nieformalne zależności są między Polską a Ukrainą, że mamy tak fatalną sytuację, o której tutaj mówimy? Dziękuję.
Konfederacja, wolność i niepodległość.